Witajcie. Dzisiaj piękny raport fiskalny dobowy, sprzedaż weekendowa, raport wygenerowany 16.11. Udało się wysłać 182 przesyłki, co wygenerowało 4764 zł przychodu. Były jeszcze dodatkowo 3 faktury. Także 185 przesyłek wyruszyło w poniedziałek. Pracownik przyszedł w poniedziałek na 6 rano i praktycznie do 14 było ciągłe pakowanie. Czyli myślę sobie, w moim akurat przypadku takie 200 przesyłek można zapakować w około 8 godzin. Tak myślę 170, 200 przesyłek. Z tego co pamiętam, jak ja to sam pakowałem, to właśnie mniej więcej tak samo wychodziło. Mam fajnie zorganizowany magazyn, te produkty fajnie poukładane. Teraz jeszcze do tego mam system generowania etykiet, przygotowane kartony, wszystko jest praktycznie przygotowane i tylko siadamy i pakujemy. To znaczy pracownik siada i pakuje. Jednak te 182 przesyłki to już jest takie na granicy na takiej granicy o tak, że będę musiał pomagać, czyli będę musiał się przysiadać do pakowania. Liczę się z tym, że przed świętami na pewno będą takie gorące okresy, że trzeba będzie pomóc pracownikowi te paczki pakować. Aczkolwiek już wymyśliłem sobie, że w piątek jak zapakuję wszystkie paczki, jak pracuję od 7 do 14, no to o 14 będzie generowanie kolejnych etykiet, czyli te wszystkie przesyłki, które zostaną kupione tam od 7 do 14 w piątek, już zostaną zapakowane w piątek i wysłane dopiero w poniedziałek, żeby ten poniedziałek był, no żeby nie było aż tylu przesyłek do zapakowania. Widać ewidentnie, że klienci już zaczynają się kręcić po internecie w związku z zakupami świątecznymi, bo nawet jeżeli moja kategoria nie jest jakoś tam taką kategorią, wiecie, że klienci będą kupowali na prezenty czy coś, no bo zazwyczaj sprzedaję takie pierdoły i nikt tego na prezenty nie kupuje. Jednak wszyscy ruszają do internetu, wszyscy mają odłożone pieniądze, wszyscy się kręcą, przeszukują, szukają jakiejś inspiracji, no i trafiają również na moje przedmioty, czyli ta cała fala klientów, która opanowuje przed świętami internet, również generuje u mnie ładniejsze zyski czy tam przychody. Aktualny przychód to przekroczyłem 210 tysięcy. Tematem dzisiejszego odcinka jest strata super sprzedawcy, czyli statusu super sprzedawcy, a powodem tej straty była dyskusja, o której mówiłem Wam jakiś czas temu, nierozwiązana dyskusja z klientem. Klient odezwał się do mnie, że nie otrzymał tam pod koniec lipca przesyłki. Praktycznie po 4 miesiącach napisał o tym, czy tam po 3 miesiącach, że ta przesyłka została niedostarczona.
Ja odszukałem w archiwum Poczty Polskiej, że przesyłkę klient odebrał, zamieściłem wszystkie informacje w dyskusji, no i wystąpiłem z wnioskiem, Allegro w sumie wystąpiło z wnioskiem nawet o to, żeby klient tą dyskusję zakończył. Jednak klient jej nie zakończył. Potem ja napisałem, że wszystkich formalności dopełniłem, że wysłałem przesyłkę w ciągu 24 godzin i wystąpiłem z kolejną prośbą o anulowanie. Jednak klient praktycznie przestał się w ogóle odzywać i całkowicie o tej dyskusji zapomniałem, aż do czasu, w którym przyszło odnowienie super sprzedawcy, czyli bo to co miesiąc jest weryfikacja. No i tej weryfikacji nie przeszedłem z tego względu, że ta dyskusja była nierozwiązana. Mam bardzo dobrą wiadomość praktycznie dla wszystkich moich widzów i dla tych widzów, którzy uciekli z tego kanału ze względu na jakość dźwięku, której Wam opowiadam, ponieważ bardzo dużo mi na ten temat, znaczy bardzo dużo mi narzekacie, no ale w sumie się nie dziwię, dlatego też zawiesiłem transmisję live, no bo ten dźwięk był jaki był, a chciałbym jednak, żebyście nie mieli pokaleczonych uszu, dlatego jakiś czas temu odpaliłem na kanale reklamy, czyli oglądacie te reklamy, znaczy oglądacie. $20 zarobiłem w ciągu miesiąca, czyli to było 80 zł zarobku. Także jeżeli Was reklama zainteresowała, to możecie sobie ją obejrzeć, bo to również jest wspieranie kanału. Jeżeli macie adblocka, to możecie go wyłączyć. To są tylko takie moje luźne gadanie, każdy zrobi co chce. Jednak z reklam zaczynam osiągać jakieś tam małe przychody. I tam na live'ie też jakieś pieniążki powpłacaliście na przysłowiowe mi piwo. Także postanowiłem dokonać małej inwestycji już pod kątem live'ów, pod kątem nagrywania dla Was odcinków. No i od stycznia, tak jak już zapowiadam, mam nadzieję, że to mi się wszystko uda, będzie też odpakowywanie przesyłek z Chin, będą unboxingi, będzie więcej takiej, zobaczycie więcej takiej pracy biurowej, jak to wygląda od tej kwestii takiej bardziej technicznej, no i bardziej takiej rozrywkowej, bo nie wiedziałem, że kanał aż się tak rozwinie, dlatego postanowiłem zainwestować w to, co widzicie, mikrofon Rode, tak, ktoś mi tam taki polecił i myślę, że on będzie idealny do wszystkiego, i do tego, i do nagrywania odcinków, i do live'ów, sobie ładnie go przypnę i będziemy mogli spokojnie siedzieć i sobie dyskutować. Także live'y niedługo wrócą, mam nadzieję. Jak na razie zamówiłem ten mikrofon, jak przyjdzie, to go przetestuję, najwyżej go zwrócę, jeżeli coś mi tam nie będzie pasowało. Koszt mikrofonu 800 zł. Także jak $20 miesięcznie zarabiam, no to jeszcze 9 miesięcy i mi się zwróci.
No ale, no mówię, kanał w fajną stronę się rozwija, fajnie tutaj działamy w temacie i inwestuję, żeby Wam było lepiej. Bo to o to chodzi, bo to tak naprawdę Wy tworzycie ten kanał, także dzięki. Tak jak obiecałem co jakiś czas, jak informacja o tym, jak wygląda aktualnie kampania Allegro Ads, ponieważ jak wiecie, testowałem kampanię, pozostała jako stały element tutaj, no, można powiedzieć, kanału, z tego względu, że przynosi zyski po prostu. Aktualnie wydałem na reklamę, bo okres rozliczeniowy jest od 25 chyba do 25. Także dzisiaj mamy 17, to jeszcze zostało 8 dni do tego okresu rozliczeniowego do końca. I koszt aktualnie 1650 zł, tyle wydałem na reklamę i wygenerowało mi to 6310 zł przychodu. Wygląda pięknie, no ale od tych 6310 trzeba odjąć koszty reklamy, trzeba odjąć jeszcze całe saldo Allegro, trzeba odjąć praktycznie cały zakup towaru, no ale zawsze ten tysiaczek więcej na koncie zostaje dzięki tej reklamie, a dzięki tej reklamie też aukcje są bardziej popularne, bardziej widoczne, no bo jak ktoś kupuje, no to aukcja jest od razu automatycznie w popularności troszeczkę wyżej. Reklama wyświetliła się 388 tysięcy razy, prawie 5000 kliknięć jest. No także, jak widzicie, nagram o tym większy jakiś odcinek, jak już troszeczkę bardziej to Allegro Ads poznam, żeby też był taki odcinek wyczerpujący temat. No ale to muszę do tego przysiąść, żeby Wam tam wszystkie zakładki pokazać, jak ja to robię, jak to z mojej strony wygląda, żeby było rzetelnie. Wróćmy do tematu super sprzedawcy i nierozwiązanej dyskusji. Widzicie tutaj teraz Twoje aktualne postępy uwzględniające ostatnie 30 dni. Zrealizowane zamówienia na tym koncie 1666. Zadowolenie kupujących 4,95, czyli super się łapie. Znaczy łapie super. No, jak na to, co sprzedaję z Chin, czyli te duperelki, no to mam bardzo ładną ocenę. Liczba pozytywnych komentarzy, liczba po prostu ocen 1833, praktycznie wszystkie pozytywne. Naruszeniu regulaminu nie mam, no bo nie naruszam. I numery przesyłek podane w terminie 100% mam praktycznie. I co zawaliło? Nierozwiązane dyskusje. Miałem 0,06%, a można mieć chyba 0,02%. I ta dyskusja, o której Wam tam wcześniej opowiadałem, była nierozwiązana i dlatego też straciłem tytuł super sprzedawcy. No i teraz wystąpiłem znowu z wnioskiem o tytuł super sprzedawcy, żeby mi przyznali, no ale to trzeba czekać. Aż nawet do 8 grudnia. Także mam nadzieję, że się w tym temacie uwiną. Nie wiem, czy można to jakoś przyspieszyć. Może mogę to jakoś przyspieszyć, tą weryfikację. Jak coś wiecie, to mi napiszcie. I jeszcze opowiadałem Wam o tym, że klient cały czas się nie odezwał w związku z tą dyskusją. Tutaj mi również doradziliście. Napisałem na czacie, opisałem tą sytuację pracownikowi Allegro.
Jak widzicie, tutaj kawałek czatu Wam wkleiłem i napisał tak: wypowiem się w dyskusji i dam kupującemu 24 godziny na reakcję. Jeśli nie udzieli się w dyskusji, zostanie zamknięta. Ja odpisałem, że dziękuję, także bardzo fajnie tutaj temat załatwił. O 8:18 w poniedziałek już z samego rana pisałem, no bo w weekend mi tytuł super sprzedawcy odpadł, chyba w niedzielę mi tam zabrali go. No także już nie mogłem napisać, także w poniedziałek z samego rana w temacie już działałem. Jeszcze Wam pokażę, co pracownik Allegro napisał w tej dyskusji. Sprzedający ustosunkował się do wiadomości kupującego, zamieścił w dyskusji potwierdzenie nadania przesyłki. Proszę kupującego o wypowiedź w dyskusji i doprecyzowanie kwestii wymagających wyjaśnienia. Brak odpowiedzi w ciągu 24 godzin skutkować będzie zakończeniem dyskusji. No i minęły te 24 godziny, kupujący już się nie odezwał, także dyskusja została zakończona i jak tam widzieliście, wszystko mam na zielono i czekam na weryfikację. Przed świętami, które nas czekają, przed wzmożonym ruchem w internecie, tytuł super sprzedawcy jest niezbędny, także musiałem o niego zawalczyć, a trochę dałem ciała z tym, że nie wystąpiłem, nie załatwiłem tego po prostu wcześniej. I jeszcze o tym gadałem w odcinku, zamiast to od razu załatwiać, no to nie. No ale tak to jest, tak się ma dużo na głowie. Niestety wszystkiego się nie dopilnuje. Także jeszcze raz dziękuję, że jesteście, że wspieracie kanał, że oglądacie. Będę się rozwijał dla Was.